20 minut po godzinie 9, a na antenie Telewizji Republika witam kolejnego gościa. Jest nim pan profesor Kazimierz Kik, politolog z Uniwersytetu Jana Kochanowskiego w Kielcach, ale także jeden z inicjatorów nowego ruchu na lewicy, ruchu Wolność i Równość.
Dzień dobry.
To nowa formacja, która no, po tych wielu klęskach chyba wprost należałoby powiedzieć formacji lewicowych w ostatnim czasie, próbuje wskrzesić polską lewicę. W oparciu o jakie hasła?
To jeszcze nie jest nowa formacja, to jest inicjatywa mająca na celu doprowadzenie do stworzenia nie nowej, a przywrócenia jedności różnym ugrupowaniom lewicowym, stowarzyszeniom, osobom. Jaki cel? No przede wszystkim lewica musi jednak wyciągnąć wnioski z błędów. A błędów było mnóstwo, zresztą zbudowani jesteśmy z błędu jednego wielkiego <laughs> kiedyś tam. Główny błąd, podstawowy, zasadniczy, absolutny błąd to bezideowość. Bezideowość lewicy dyskwalifikuje lewicę. Więc ideowość, ale to znaczy, co znaczy ideowość? Znaczy przywrócenie wiarygodności.
Ale jeszcze wcześniej, panie profesorze, co znaczy bezideowość?
A właśnie.
Czy czyni pan aluzję do Magdaleny Ogórek, która niespecjalnie afiszowała się z lewicowymi hasłami, raczej mówiła o wsparciu dla przedsiębiorców
No to była naturalna konsekwencja braku ideowości wśród głównych działaczy SLD, które doprowadziło do totalnego skrzywienia kandydata, jeżeli chodzi o sylwetkę kandydata, no niby przecież w końcu lewicy SLD, żebyśmy tak mieli traktować sojusz Lewicy Demokratycznej. To była ta kwintesencja i to już ta naturalna konsekwencja braku ideowości. Natomiast drugim zasadniczym celem to oczywiście przywrócenie wiarygodności, ale jak? <laughs> Łatwo powiedzieć, przywrócić wiarygodność. Przede wszystkim no, trzeba uzmysłowić, że główną słabością lewicy jest brak jedności na lewicy, na szeroko pojmowanej lewicy. Przywrócenie wiarygodności to jest przywrócenie lewicy miejsca, na którym ona powinna być. To znaczy lewica w Polsce ma prawo albo rację istnienia tylko wtedy, jeżeli będzie lewicą socjalną. Mało tego, chrześcijańską. To znaczy lewicą, która będzie odpowiadała gruntowi społecznemu, na której ona ma wyrosnąć. A jeżeli popatrzymy, jaki to jest w Polsce elektorat lewicowy, ja nie mylę go z elektoratem liberalnym, czyli światopoglądowo-lewicowym, jak niektórzy określają, bo to praktycznie rzecz biorąc jest elektorat liberalny. Oczywiście socjal...
i może bardzo dobrze współistnieć z prokapitalistycznymi hasłami, jeśli idzie o gospodarkę.
To jest element składowy takiego bardzo liberalnego, szeroko pojmowanego nurtu. Natomiast lewica to jest nade wszystko lewicą socjalną i jeszcze mało tego, lewicą, która musi wyrastać ze społeczeństwa, to znaczy z tych grup społecznych, Z tego elektoratu, który jest elektoratem lewicowym. Bezideowość lewicy, faktycznie proliberalny charakter dotychczasowej, pragmatycznej lewicy spowodował, że elektorat socjalny poszedł sobie w drugą stronę, zupełnie inną stronę. I ten elektorat lewicowy dzisiaj jest tam, gdzie instrumentalnie troszkę forsuje się postulaty socjalne, czyli w Prawie i Sprawiedliwości, wokół Prawa i Sprawiedliwości. W związku z tym droga jest daleka.
Będzie, panie profesorze, rzeczywiście trudno, zwłaszcza jeśli czytamy, że obok pana inicjatorami tej inicjatywy są profesor Hartman, profesor Środa lub Andrzej Rozenek, słynący raczej z antyklerykalizmu i bardzo silnej krytyki Kościoła.
Ale tam jest też bardzo dużo ludzi dawnego Sojuszu Lewicy Demokratycznej i tych liderów lewicy, którzy nigdy nie byli w Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Powiadam, to jest początek drogi. Początek drogi i na początku drogi no, trzeba opierać się o tych, którzy wykazują gotowość do pójścia. Natomiast to jest początek drogi. Celem jest stworzenie dużej formacji, czyli jednoczenie, mozolne, powolne jednoczenie lewicy, taki wstępny termin, kiedy to pierwsze kroki zostaną podjęte, czyli 6 września, prowizorycznie określając, tam wtedy ma powstać formacja, ta nowa. Do tego czasu będą prowadzone rozmowy.
To wszystko dzieje się w bardzo konkretnych realiach politycznych. Dziś w przededniu drugiej tury wyborów prezydenckich wielu analityków mówi, że paradoksalnie lepszym dla lewicy rozwiązaniem tej sytuacji będzie zwycięstwo Andrzeja Dudy, bo w przeciwnym razie Platforma Obywatelska będzie starała się zagospodarować elektorat lewicowy właśnie i uda się to jej, no może jej się to udać łatwo w wypadku, kiedy obroni status quo.
Tak, bo jeżeli cokolwiek mówimy o lewicy, to lewica jest także ugrupowaniem racjonalnym. Ugrupowanie racjonalne jednak preferuje budowanie nad destrukcją. W związku z tym lewica powinna opowiadać się raczej za modernizowaniem, za reformowaniem, niż za rozwalaniem, niszczeniem i eliminowaniem. Jeżeli popatrzymy na propozycje, które stoją przed Polakami w tym momencie, to lewica racjonalna także powinna pamiętać o tym, że łatwo jest zburzyć parę rzeczy, na przykład Trzecią Rzeczpospolitą. Ale potem jest znak zapytania, co potem?
No ale działacze Sojuszu Lewicy Demokratycznej raczej nie kwapią się z popieraniem Bronisława Komorowskiego i chyba mają rzeczywiście w tym pewien interes, boją się o swój elektorat, który Platforma może zawłaszczyć.
Sojusz Lewicy Demokratycznej, w którego szeregach jest dużo bardzo ciekawych, inteligentnych i uczciwych ludzi, Jest w tej chwili praktycznie rzecz biorąc w swoim schyłkowym momencie. To znaczy ja nie widzę perspektywy przed Sojuszem Lewicy Demokratycznej, ponieważ nie widzę szans na odzyskanie wiarygodności. Gra polityczna, jaką toczy od jakiegoś tam czasu pan Leszek Miller, jest tylko i wyłącznie zwykłą grą. Natomiast nic to nie ma wspólnego z reprezentowaniem interesów grup społecznych.
No tak, ale jak może powstać nowa formacja lewicowa w cieniu przechylającej się na lewo Platformy Obywatelskiej?
No to jest bardzo duże niebezpieczeństwo. Ja nawet widzę taką oto perspektywę. Widzieliśmy pierwsze przymiarki do tego, jak będą wyglądały wyniki wyborów parlamentarnych jesienią i widzimy, że tam będzie duża partia Kukiza, tam będzie mała partia Balcerowicza, no de facto Petru, pana Petru, i zwycięstwo Prawa i Sprawiedliwości. Ja uważam, że to jest bardzo możliwa perspektywa i uwaga, nie ma tam Sojuszu Lewicy Demokratycznej, jeżeli chodzi o Sejm. Bo w moim przekonaniu idzie przez Polskę fala. Fala odrzucenia, odrzucenia tego, co było. Jedną z ofiar tej fali i pierwszą ofiarą tej fali będzie Sojusz Lewicy Demokratycznej. Natomiast popatrzmy, co nas czeka we wrześniu. We wrześniu czeka nas ustawa o in vitro, która to oczyści jeszcze w ramach Platformy Obywatelskiej tą platformę z skrzydła konserwatywnego. Eliminując z jednej strony Sojusz Lewicy Demokratycznej i z drugiej strony skrzydło konserwatywne z Platformy Obywatelskiej, mamy absolutnie pewny przechył w stronę, na lewą stronę Platformy, czyli przekształcenie się Platformy w rodzaj centro-lewicy. I to jest, ja nie twierdzę, że to jest zagrożenie, to jest także szansa, ponieważ tak się złożyło, że w ostatnim okresie czasu Polska była przyciśnięta dominacją prawicy. I jedna z tych ugrupowań, tak zwanych prawicowych, okazuje się, realistycznie rzecz biorąc, ewoluuje w stronę no, racjonalną w tym sensie, że tworzy
No, Platforma Obywatelska od pewnego czasu jest raczej formacją bezideową, a to, że łatwo przychodzi zmiana chorągiewki ideologicznej, tylko wydawałoby się, że to potwierdza.
zgoda, ale wie pan, elastyczność w polityce jest wartością w moim przekonaniu, a nie obciążeniem. Dogmatyzm w polityce jest obciążeniem.
Chciałbym jeszcze pana profesora zapytać o poparcie Aleksandra Kwaśniewskiego dla Bronisława Komorowskiego. Jak pan ocenia ten ruch? To rzeczywista pomoc, wsparcie, czy jak mówią niektórzy, pocałunek śmierci?
Pocałunek śmierci dla Platformy takiej, jak ona jeszcze dziś jest, <laughs> ponieważ nic gorszego nie mogło spotkać tych działaczy liberalnych Platformy Obywatelskiej, którzy niebawem znajdą się prawdopodobnie w partii Balcerowicza lub wokół.
Lub Kukiza?
Lub Kukiza, tak. No, mniej Kukiza, może bardziej Balcerowicza, bo zostanie oczyszczona duża część tej liberalnej byłej Unii Wolności. Prawda? Myślę sobie, bo ona pójdzie w stronę partii Balcerowicza.
Czy pocałunek śmierci? Nie, ja myślę, wbrew pozorom, rzecz jasna, że to jest poczucie realizmu ze strony Aleksandra Kwaśniewskiego. Nie może w Polsce, w polskiej polityce pojawić się próżnia polityczna po lewicy i po Platformie. Polityka i rzeczywistość to jest coś takiego, co jest wewnętrznie bardzo elastyczne i natychmiast ewoluuje w miarę zmian rzeczywistości, a rzeczywistość się zmienia. Prawica w Polsce, paradoksalnie, uwaga, zostanie zubożona po tych wyborach, ponieważ utraci Platformę. Platforma zostanie zepchnięta bardziej w lewo. Prawo i Sprawiedliwość jest dosyć socjalna i chce być socjalna, żeby utrzymać te 30 kilka procent dzięki elektoratowi socjalnemu. W związku z tym ona będzie także socjalna. Uwaga, centrolewicowa może być Platforma Obywatelska. Zostanie tylko jedna siła prawicowa, partia Petru.
Z tym jednym możemy się zgodzić, że rzeczywistość jest zmienna i dynamiczna. Bardzo ciekawy czas przed nami, a o sytuacji polskiej lewicy rozmawiałem z panem profesorem Kazimierzem Kikiem, politologiem z Uniwersytetu Jana Kochanowskiego w Kielcach. Dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję.
A już teraz skrót informacji i pogoda.